Dzień dobry, nazywam się Ewa Łukowska i chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić na szkolenie z treningu umiejętności społecznych dla osób ze spektrum autyzmu, które prowadzę w ramach Fundacji Pomoc Autyzm. Szkolenie prowadzę, ponieważ od czternastu lat zajmuję się pracą z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi, a ze spektrum i chciałabym się podzielić swoim doświadczeniem, jak takie zajęcia poprowadzić, jak przygotować trening umiejętności społecznych, aby to były zajęcia, na które dzieciaki lubią przychodzić, aby to były zajęcia, na które nie są kolejnym elementem w planie dnia, ale żeby to było coś, co dzieciakom sprawia frajdę i przy okazji uczą się umiejętności społecznych. Nasze szkolenie trwa dwa dni. Pierwszy dzień jest teoretyczny, ale bardzo mocno skupiliśmy się, tworząc program, aby to, był, to była bardzo praktyczna teoria, gdzie rozmawiamy o tym, jak uczyć umiejętności, ale przede wszystkim o tym, jak dobrać dzieci do grupy, na co zwrócić uwagę, które dzieciaki jak wspierać, dlatego że nasze zajęcia mają być wsparciem w ich funkcjonowaniu, więc chcemy mądrze dobrać grupę, dobrze przygotować te zajęcia. Rozmawiamy o tym, w jaki sposób, od czego zacząć, od jakich umiejętności zacząć, co jest istotne, jak zaplanować ten proces, proces uczenia i też jak reagować na różne sytuacje, które mogą się podczas zajęć pojawić, dlatego że są to zajęcia bardzo fajne, ale czasem też pojawiają się trudniejsze momenty i jak wtedy wesprzeć dziecko, aby ono dobrze poradziło sobie, aby mogło też nauczyć się z trudnego doświadczenia, jak następnym razem trudne sytuacje, na przykład między rówieśnikami, rozwiązać. Więc jest to pierwszy dzień. Drugiego dnia działamy jeszcze bardziej praktycznie, pracujemy na Państwa przykładach, na Państwa dzieciakach. Bardzo mi na tym zależy, żebyście wychodząc z tego szkolenia mieli gotowce, gotowe materiały, gotowy plan i pomysł na to, jak pracować z dzieciakami, których macie, które macie pod opieką. Także wyjdziecie Państwo z planem na pierwszy semestr, um, z gotowymi zajęciami i pomysłem e, i myśleniem bardzo konkretnym o, o dzieciach. Żeby potem nie zostawić Państwa, bo zdajemy sobie sprawę, że dwa dni nie wyczerpuje wszystkich pytań czy wątpliwości, zapraszamy Państwa na grupę na Facebooku, gdzie jest na ten moment dostępnych ponad pięćdziesiąt scenariuszy, zajęć konkretnych, rozpisanych dotyczących emocji, umiejętności społecznych, wspólnej zabawy, komunikacji, gdzie możecie Państwo się tym inspirować, możecie Państwo brać te scenariusze, adaptować do swoich potrzeb, ale również ta grupa daje nam możliwość pozostania w kontakcie. Możecie Państwo zadawać pytania, dzielić się swoimi wątpliwościami, możemy już wspólnie szukać odpowiedzi na to, co się pojawia w trakcie zajęć. Także mam nadzieję, że Państwo choć trochę zostali zaciekawieni, więc zapraszam, mam nadzieję do zobaczenia na szkoleniu.